No to dzisiaj jakiegoś live'a może zrobimy na GoPro. No. A co to? Nie da się? Hmm, no tak. Nowe zasady na YouTube. Już o tym opowiadam. Cześć, siemanko, witaj na moim kanale. Jeśli tak jak ja spotkałeś się z niemożliwością streamowania poprzez GoPro na YouTube, to wiedz, że poczyniły się pewne zmiany dotyczące praw na YouTubie i już niestety, ale nie da się streamować na YouTube z GoPro. Dla większości tak naprawdę użytkowników początkujących, którzy nie mają na swoim kanale, na którym chcieliby streamować tysiąca subów. I na tym filmik można by skończyć, ale jest jeszcze parę innych ważnych rzeczy, o których Wam powiem. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku weszła nowa ustawa, która zmienia zasady streamowania w czterdziestu jeden krajach, w tym w Polsce. Wraz z tym pojawiła się na YouTubie możliwość tak zwanego sponsoringu. Dotyczy się to tak naprawdę tylko i wyłącznie kanałów gamingowych, chyba że zapiszemy się do beta testów i wtedy możemy również, nie będąc kanałem gamingowym, mieć możliwość posiadania sponsorów. Tak jak już wcześniej wspomniałem, jeden z najważniejszych cech, aby móc streamować na YouTube, jest posiadanie minimum tysiąca subów, ale dodatkowo też trzeba swój kanał ustawić jako gamingowy, przynajmniej na początku. E, trzy, należy włączyć monetyzację, no co jest oczywiste, bo w sumie to już są już te progi, gdzie YouTube e, będzie nam płacił za wyświetlenia pod filmami w postaci reklam. Jeśli nie masz kanału gamingowego, możesz się zapisać do beta testów i również spełnisz te trzy zasady, dzięki którym będziesz mógł streamować na YouTubie. Natomiast odpowiadając na pytania D J Lupa oraz Mariusz Anonim, które pojawiły się pod filmem, który widzicie gdzieś w tym miejscu. No niestety, tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba mieć minimum te tysiąc subów. Tego nie przeskoczy z nas nikt. Ja nie mam jeszcze, może kiedyś. Jeżeli chcecie, aby to nastąpiło szybciej niż później, to zachęcam do łapkowania oraz subowania, gdzieś tutaj się pojawi. Pierdolnie. W tym krótkim filmiku to by było na tyle. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić fajne porównanie, no, którego mam pomysł już od dłuższego czasu i pojawi się w tym tygodniu na kanale. Mówił Chemik, ja się już żegnam. See ya!